Zagrożenie, ale związane z przyszłym unijnym budżetem dostrzegają natomiast politycy z Euroregionu Karpackiego i jak przekonują, unijne plany powinny niepokoić także Polaków, zwłaszcza z takich regionów jak Podkarpacie. W unijnej kasie po 2014 roku będzie mniej pieniędzy niż zakładano, nawet o 120 miliardów euro. Według specjalistów najbardziej uderzy to w takie regiony jak nasz. Dziś w Krasiczynie na międzynarodowej konferencji politycy i samorządowcy dyskutowali, jak temu zapobiec i zdobyć dodatkowe fundusze.
Ta konferencja, zdaniem jej uczestników, to jedno z najważniejszych spotkań w ramach lobbingu na rzecz pozyskiwania funduszy unijnych dla znajdujących się w zasięgu Karpat regionów 8 państw: Austrii, Czech, Polski, Słowacji, Ukrainy, Węgier, Rumunii i Serbii.
Problemy Karpat w Europie szeroko nie są znane. No, wszyscy wiedzą, jakie jest położenie geograficzne Karpat, wszyscy wiedzą, że jest to region, tereny bardzo problematyczne. Jest to jeden właściwie z ostatnich masywów górskich w Europie, który jest zupełnie pozbawiony infrastruktury drogowej. Także wydaje mi się, że każde działanie na rzecz tego, żeby coś się po prostu tutaj działo, jest szalenie ważne.
Europoseł PiS Tomasz Poręba mówił o zagrożeniach wynikających z propozycji Komisji Europejskiej w sprawie budżetu na lata 2014-2020. Wiadomo, że pieniędzy ma być jeszcze mniej niż się spodziewano i to aż o 120 miliardów euro. Przede wszystkim na politykę regionalną i rolną, a to dla nas bardzo zła wiadomość. Dlatego zdaniem polityków trzeba działać i to natychmiast.
Naszym zasadniczym celem jest to, żeby powołać do życia makroregionalną strategię karpacką w ramach Unii Europejskiej, na wzór strategii dunajskiej i bałtyckiej. Wtedy byśmy mogli uzyskać nie tylko dodatkowe środki, ale także razem połączyć wszystkie wysiłki, które dzieją się dzisiaj w Karpatach. Od Czech aż po Serbię tak naprawdę, przez Ukrainę, Rumunię, żeby wszystkie pieniądze, które idą w ten region, były w jakiś sposób wspólnie wykorzystywane.
To idea, o której już mówią europosłowie w parlamencie. Jeśli uda się ją wcielić w życie, jest szansa na dodatkowe unijne pieniądze. Niezależnie od tego mieszkańcy regionu mają szansę na dofinansowanie w ramach innych programów, już nie unijnych, a na przykład w ramach programu polsko-szwajcarskiej współpracy.
Przygotowaliśmy program pod tytułem Alpy Karpatom. To jest projekt nastawiony na pobudzenie przedsiębiorczości w regionie, bazując na doświadczeniach szwajcarskich, ponieważ projekt realizujemy w takim szerokim partnerstwie z jedną z najważniejszych fundacji szwajcarskich. Oraz drugi projekt Karpaty przyjazne ludziom, który ma takie nachylenie przyrodnicze.
Kolejny program to Alpejsko-Karpacki Most Współpracy.
Mogą ubiegać się organizacje pozarządowe, które chcą wypromować siebie, które chcą znaleźć partnera za granicą w całej Unii Europejskiej. Mamy również fundusze wspierające rozwój eksportu lokalnego. Możemy dofinansowywać producentów lokalnych, regionalnych, producentów, którzy parają się rzemiosłem, różnymi takimi regionalnymi specjalnościami.
Na przedsiębiorców i lokalnych producentów czeka 7 milionów franków szwajcarskich. Nabór wniosków rusza już w kwietniu.